Małgorzata Szumowska właśnie zadebiutowała na Netflixie swoim pierwszym anglojęzycznym filmem. Póki co odbiór jest bardzo chłodny
W Polsce przede wszystkim jest bardzo chłodny.
i my się z tym nie zgadzamy. W ogóle zanim zaczniemy, najpierw się stuknijmy. Nasz kanał właśnie skończył trzy lata.
Za nami dziesiątki filmów, analiz, wszelkich materiałów i mamy nadzieję, że przed nami co najmniej trzy razy tyle, jak nie dziesięć razy tyle. Uznajmy, że to dopiero tak naprawdę początek naszej przygody z YouTube'em i drugim seansem.
Teraz się zaczyna ta lepsza połowa.
Teraz zaczyna się ta lepsza, większa połowa.
Super. Nie ma to jak tani szampan, najlepszy. Grunt, że słodki.
To teraz możemy przejść do córki Boga Małgorzaty Szumowskiej.
Tak. Jeżeli oglądaliście naszą recenzję Twarzy Szumowskiej, ostatniego filmu, to wiecie, że fanami Szumowskiej nie jesteśmy.
Jak siadaliśmy do tego filmu, to nawet powiedziałem, że myślę sobie, że Szumowska jest najbardziej przereklamowaną polską reżyserką.
To prawda, mieliśmy takie odczucia a propos Szumowskiej, dlatego byliśmy bardzo sceptyczni a propos jej nowego projektu. Przyznamy szczerze, że przez te półtorej godziny, jak trwa film, czekaliśmy, aż coś pierdolnie. Tak po szumowskiemu, tak jak ona tylko potrafi, tak, że zaraz czymś dowali i nie będzie czego zbierać z tego powoli tkanego filmu.
Że będą grube nici.
No i tak czekaliśmy do samego końca tego filmu i się nie doczekaliśmy, dlatego jesteśmy pod wrażeniem. Co więcej, jak się skończył ten film, to oboje stwierdziliśmy, ha, no w, w sumie niezły.
Całkiem niezły.
<laughs> Później zobaczyliśmy na oceny innych krytyków i stwierdziliśmy, aha, <laughs> czyli jesteśmy jednak trochę w odosobnieniu. Jednak wszyscy mają jeszcze ten posmak Szumowskiej sprzed ostatniego filmu.
No tak, no ten posmak rzeczywiście może zostać na długo i nadal, kiedy wspominam twarz, jestem zniesmaczony, ale jednak Córka Boga to film zupełnie inny i też pokazywany między innymi na festiwalu w Toronto, pokazywany na festiwalu w San Sebastian. Zbierał tam przyzwoite recenzje, nie genialne, zwracano przede wszystkim uwagę na fantastyczną zdjęcia, tak, na w ogóle na fantastyczną sferę wizualną, że czasem ta sfera wizualna jest lepsza od sfery fabularnej, ale że to nadal dobre kino i mniej więcej z takim wyważonym spojrzeniem na Córkę Boga zgadzam się.
Zdjęcia? Tak. Mhm. Absolutnie.
Jest to kino po pierwsze niezwykle estetycznie dopieszczone pod względem zdjęć robionych przez Michała Englerta.
Mhm.
Zresztą jak słuchałam wywiadów z Szumowską, to tak naprawdę on jest powodem tego całego projektu, ponieważ Szumowska na jednym z bankietów została kiedyś zaczepiona i zapytana, czy zna jakiegoś dobrego operatora, i ona powiedziała, znam, jasne, oczywiście chodzi mi o mojego operatora. No i tak kroczek po kroczku ta osoba, której oczywiście teraz nie powiem, bo nie pamiętam, zainteresowała się w ogóle Szumowską, jej działalnością, no bo też chciała zobaczyć pracę tego operatora. No i ostatecznie dostała zlecenie na ten film, zaproponowano jej, żeby wyreżyserowała The Other Lamb. No i Szumowska zaintrygowana scenariuszem zgodziła się. I tutaj w tym filmie też ona pokazuje, że jest trochę reżyserskim kameleonem, ponieważ jest to film zupełnie inny od tego, co robiła ostatnio. Bo wcześniej to były takie proste, dosadne dramaty, przynajmniej w moim odczuciu.
Takie typowe kino europejskie.
Tak.
Ona zresztą powiedziała, że miała trochę dosyć typowego kina europejskiego, dlatego bardzo jej się spodobało to, że zaczęła pracować w reżimie produkcji amerykańskiej.
Tak. No właśnie, a tutaj mamy do czynienia z kinem niezwykle metaforycznym, który jest w zasadzie zbudowany czysto na symbolice, na takiej przypowieści o kobietach, o historii kobiet na przestrzeni, można powiedzieć, wieków.
Mhm. O patriarchacie i o tym, jak ten patriarchat złamać.
W... Tak, dokładnie, ponieważ co prawda jest to historia niby aktualna, ponieważ jest to opowieść o kulcie współczesnym, dzieje się we współczesnych czasach.
Choć nie jest to na początku zbyt oczywiste.
Tak, to jest bardzo fajny trik, ponieważ pierwszą scenę, jaką oglądamy, no to od razu zakładamy, dobrze, jest to kino kostiumowe, na pewno gdzieś to się działo w dalekiej historii. Jeżeli ktoś ostatnio oglądał Portret kobiety w ogniu, to od razu mógł sobie pomyśleć, a może będzie coś takiego w tym stylu. Nic bardziej mylnego.
No, jednak nadal film feministyczny mocno, także do, tylko częściowo nic bardziej mylnego.
<laughs> Tak, to prawda. No ale pod względem takiego opatulenia historycznego, no to jednak to jest współczesność, tylko po prostu mamy do czynienia ze współczesnym kultem, który można powiedzieć bliski jest takim ideałom Amiszów, ponieważ ta grupa żyje daleko od cywilizacji, sama sobie szyje ubrania, sama zapewnia sobie jedzenie, wypasa owce. No i przez to, że ten kult prowadzi tak prosty żywot, no to reżyserka no jednak skusiła się na taki żart, żeby na te pięć minut oszukać publiczność. Poza tym przez ten zabieg dawało mi to trochę takie flashbacki do Osady Shyamalana, jak i do rzeszy innych filmów, ponieważ trzeba przyznać, Że Szumowska tutaj czerpie stylistycznie garściami od innych, ale tutaj warto też powiedzieć o scenariuszu, który no widać, że też wyraźnie jest inspirowany chociażby takimi opowieściami jak opowieść podręcznej.
No właśnie, ponieważ jak ten kult wygląda? Mamy jednego mężczyznę, który jest nazywany pasterzem i który trochę przypomina Chrystusa.
Takiego pop sexy Chrystusa.
Dokładnie. No i mamy kilkanaście kobiet, które dzielą się na żony i córki. Żony to są te, które sypiają z pasterzem, a córki to są te, które za jakiś czas będą sypiać z pasterzem.
I każda z tych grup ma osobne ubrania, osobny kolor ubrań, żeby właśnie można było łatwo je odróżnić. Córki się ubierają na niebiesko, czyli bardziej niewinnie, bardziej niewiastowato, a za to żony na czerwono.
I żony stoją wyżej w hierarchii niż córki.
Także opowieść podręczna jak się patrzy. Ale im dalej w las, tym bardziej zauważałam, że jednak najbardziej ten film pod względem budowania narracji, budowania atmosfery, też pod względem takiego kadrowania, budowania estetycznej wizualizacji tego wszystkiego, no to ten film jest po prostu troszkę żywcem ściągnięty z Czarownicy Eggersa.
Ma też podobną wymowę, to znaczy ten film rzeczywiście przypomina w ogóle wiele filmów, które koniec końców stawiają na taką feministyczną wymowę, opowiadają o pewnym uciemiężeniu kobiet i o tym, jak to złamać.
Tak.
Pod tym względem przypomina mi też ten film Midsommar, tylko że najprawdopodobniej Szumowska nim się nie mogła inspirować, ponieważ zbyt mało czasu jest pomiędzy premierą Córki Boga a Midsommar.
Tak. Tak, ale jak widzicie, The Other Lamb przynajmniej dla nas wpisuje się w ten dyskurs nowoczesnych horrorów, z tym, że to kompletnie nie jest horror.
Z tym, że to nie jest horror.
I jeżeli myśleliście o tym, żeby dać szansę temu filmowi i się nastawiacie na to, że to właśnie może będzie coś pokroju Czarownicy, czyli będzie bazować na tym niepokoju ciągłym, narastającym, na czasem takich drastycznych, poetyckich scenach, no to nie oczekujcie tego, ponieważ
To nie. To, to nie jest horror, to nawet nie jest thriller, to jest właśnie taka przypowieść, która korzysta na przykład z Biblii bardzo dużo i która jest oparta przede wszystkim na atmosferze i na klimacie, ale niekoniecznie jest to klimat grozy.
tak. Dokładnie, więc z jednej strony ten film czerpie garściami z Czarownicy, ale znacznie bardziej tonuje to poczucie grozy, znacznie bardziej wycisza ten element horroru w swojej opowieści i dla mnie to było po prostu takie studium dojrzewania do buntu przeciw systemowi.
Mhm.
I tyle. Więc jeżeli macie ochotę pooglądać coś pięknego, estetycznie dopracowanego, co z jednej strony ma ciekawą, taką surową atmosferę, a z drugiej strony no, ma ciekawy pomysł na siebie, jest bardzo dosadny symbolicznie, ale też ta symbolika jest bardzo przepracowana, przemyślana i to wszystko się układa, ma ręce i nogi. Więc jeżeli macie ochotę na taki powolniejszy film, który jest właśnie studium czegoś, macie ochotę tak pokontemplować nad jakimś filmem, to to jest doskonała propozycja dla Was i my się bawiliśmy na nim dobrze. Możliwe, że dla nas tym elementem sukcesu tego filmu, który sprawił, że byliśmy zainteresowani tą historią i chcieliśmy wiedzieć, co będzie dalej, był fakt, że w pierwszoplanowej roli występuje tutaj Raffey Cassidy, czyli taka wschodząca nowa gwiazda kina artystycznego.
Można powiedzieć, że karierę Raffey Cassidy śledzimy od początku, ponieważ recenzowaliśmy Zabicie Świętego Jelenia z nią, recenzowaliśmy Vox Lux i w obu tych filmach bardzo się wyróżniała. Jest bardzo charyzmatyczną aktorką, nadal jeszcze bardzo młodą, ponieważ tak, nie wiem, czy nawet skończyła osiemnaście lat w tej chwili.
Niezwykle młodą. No na pewno nie miała osiemnastu, jak był kręcony ten film.
Tak, miała szesnaście lat, jak był kręcony ten film, no więc biorąc pod uwagę, że miała szesnaście lat, to ogromna dojrzałość z tej roli płynie, ale w ogóle mam wrażenie, że Córka Boga bazuje na bardzo dobrym castingu, to znaczy te wszystkie kobiety są bardzo wyraziste, mają wyraziste twarze i sam fakt ich obecności na ekranie sprawia, że wierzymy dużo bardziej w ten kult, który obserwujemy.
Tak. Tak. Mhm. Tak, ponieważ już na tych twarzach mają wypisane trochę taką naiwność, a z drugiej strony duchowość.
Mhm.
Jak sam określiłeś, zwłaszcza te żony miały wygląd takich katechetek i coś w tym jest.
Katechetek. Mhm. Bardzo mi to przypominało.
A poza tym na czele tych wszystkich świetnie skastingowanych kobiet mamy pasterza, czyli Michiela Huismana. Czyli przypominam Daario Naharisa z Gry o Tron, tego drugiego, nie tego pierwszego, tylko tego drugiego. I faktycznie on raz, że ma w swojej twarzy coś z takiego wizerunku klasycznego Chrystusa, ale jest to takie przełamane taką większą płycizną. On jest po prostu piękny, a nie głęboki, że tak można powiedzieć.
Mhm.
I dlatego idealnie się sprawdza w tej roli, już nie mówiąc o tym, że on właśnie ma być taką przystojną postacią, takiego pięknisia, za którym polecą kobiety, które tym bardziej będą chciały wierzyć, że jest kimś wyjątkowym, no bo jest taki przystojny.
Ale to jest troszeczkę słabsza część tego filmu, ponieważ za mało wiemy o tym kulcie, za mało dowiadujemy się, dlaczego te kobiety poszły za tym mężczyzną.
Mhm.
Oczywiście można powiedzieć, że tutaj Szumowska przyjmuje tą konwencję y, przypowieści, ale jednak i tak przydałoby się troszeczkę więcej informacji na ten temat, bo ten film jest w wielu miejscach skrótowy i trochę niedookreślony jednak.
Mhm. Tak, to prawda. Szumowska właśnie chciała wybrnąć z tego wątku, właśnie go na maksa skracając i upraszczając właśnie w ten sposób, że obsadziła w tej roli tego charyzmatycznego przywódcy.
Chrystus jest po prostu piękny.
Tak, osoby niezwykle przystojną, niezwykle urodziwą i ona sama nawet w wywiadach mówi o tym, no, że specjalnie chciała jako przewodnika kultu kogoś takiego przystojnego chłopaka, który by trochę uzasadniał, dlaczego te dziewczyny w ogóle się nim zainteresowały. I moim zdaniem jest coś w tym. W sensie faktycznie te kulty zazwyczaj polegały przede wszystkim na tym, że ten człowiek jest charyzmatyczny, że ma jakąś taką niezwykłą osobowość, która przyciąga określoną liczbę ludzi, zazwyczaj zagubionych, i potrafi na nich wpływać.
Ale nie wiem, czy pamiętasz, źle się dzieje w El Royale, gdzie tam postać Chrystusa odgrywał Chris Hemsworth, więc tam poszli tą samą drogą.
Tak, ale faktycznie łatwiej może widza przekonać do jakiegoś kultu, jeżeli patrzy na tego przywódcę i okej, widzę, widzę to, że te dziewczyny są trochę podjarane tym, że mogłyby z nim spędzić kilka chwil sam na sam. Więc jest to uproszczenie, ale Szumowska z niego po swojemu wybrnęła.
No mogłoby to być jednak głębsze mimo wszystko, bo to nie jest film idealny i trzeba mieć tego świadomość. Z jednej strony czasem brakuje mu właśnie takiej dodatkowej warstwy, która sprawiłaby, że byłby bardziej wielowątkowy, bardziej nieoczywisty.
Mhm.
Z drugiej strony jest to film odrobinę przeestetyzowany. Te zdjęcia Michała Englerta są przepiękne, ale czasem mam wrażenie, że są piękne dlatego, żeby być pięknymi. Są takie momenty, gdzie niekoniecznie wspiera to tą sferę metaforyczną, tylko po prostu kontemplujemy, jak to Michał Englert potrafi nam zrobić piękne zdjęcia.
Mhm.
Podobnie zresztą było w Twarzy, gdzie to częściowo było funkcjonalne, ale było przekombinowane i też z jednej strony można było się zachwycać tymi zdjęciami, ale z drugiej strony miało się świadomość, że trochę przesadzono z tą estetyką.
Mhm. Mhm, tak.
The starry crown, good Lord, show me the way.
To, co bardzo mi się podobało, to to, w jaki sposób Córka Boga przepisuje wątki biblijne. Mamy przez dużą część filmu podróż tej sekty do nowego miejsca i to wyraźnie wygląda tak jak wyjście Izraelitów z Egiptu i poszukiwanie Edenu. Podobnie zresztą w Starym Testamencie był moment, w którym Izraelici zbuntowali się przeciwko Mojżeszowi i tu jest trochę podobnie, tylko że w Starym Testamencie zakończyło się to nieco inaczej. Szumowska, mam wrażenie, że tka trochę taką historię, co by było, gdyby Biblia jednak nie była patriarchalna, gdyby była historią o tym, jak kobiety próbowały przełamać ten męski dyktat.
Mhm.
I to mi się bardzo podoba, to jest bardzo fajnie wygrane.
Zupełnie inaczej odebrałam tą historię, bo dla mnie The Other Lamb jest po prostu historią kobiet Zachodu w pigułce.
Ale jedno drugiego nie wyklucza.
No trochę wyklucza, bo powiedziałeś, że jest to historia alternatywna, co by było, gdyby kobietom się udało przełamać ten patriarchat. A przecież się udało, a przynajmniej jesteśmy w trakcie tego procesu. No i dla mnie właśnie jest ten film, kiedy nastąpiło to przełamanie, kiedy długo byłyśmy zaślepione tym kultem tego, że przecież tak ma być, że to jest oczywiste, a później nagle nadeszło przebudzenie i powoli kobiety zaczęły dążyć do tego, żeby jednak być równe mężczyznom. Śmieszne, bo w rzeczywistości to przebudzenie nastąpiło przede wszystkim podczas wojen. <laughs> No ale tutaj też jest jakaś skrajność, no bo podróżują przez długi okres czasu i wtedy też właśnie następuje przede wszystkim to przebudzenie w tej dziewczynie.
Ja nadal uważam, że nie ma sprzeczności, ponieważ Biblia jako święta księga jest niekoniecznie historią samą w sobie, ale pewną matrycą myślenia.
<laughs>
I fakt, że tutaj opowiadamy w pewnym sensie wątki biblijne, tylko przepisane w sposób feministyczny, no właśnie pokazuje, że jest to metaforyczna historia o tym, jak nam się współcześnie udało przełamać ten dyktat jednej strony.
Mhm. W ogóle też na co warto zwrócić uwagę. Ten film zaznacza, że ten patriarchat, ten taki skrajny patriarchat, który występuje w tym filmie, gdzie jest no dosłownie stado owiec i jeden baran, szkodzi również mężczyznom, ponieważ jeżeli nie jesteś tym mężczyzną na czele, nie jesteś tym przywódcą, to w zasadzie masz jeszcze gorzej niż te kobiety, bo idziesz na pierwszy ogień. Od razu giniesz w zasadzie, bo jesteś niepotrzebny stadu, bo już stado ma przywódcę.
A to jest bardzo freudowskie, to znaczy może być tylko jeden mężczyzna przywódca.
Mhm.
Jeżeli ktoś chce być przywódcą, to musi zabić tego, kto aktualnie przewodzi. I tutaj mamy dokładnie z taką sytuacją. Może być tylko jeden samiec w stadzie. No czasem w przyrodzie też tak jest.
Tak.
I tutaj nam córka Boga pokazuje, że wszystkich mężczyzn poza jednym pasterzem należy tępić.
Wiesz, tylko w naturze najpierw się odchowuje młode, <laughs> a później młode sobie szukają nowych domów.
Tak. Tak.
Tutaj nawet nie ma na to szans, więc tutaj jest historia jak z domku Crastera z Gry o Tron.
Tak, oczywiście. No właśnie tutaj jest ta nienawiść do innych przedstawicieli własnej płci opracowana kulturowo, więc to jest coś zupełnie innego. Ale wątek przyrody też jest w tym filmie bardzo ważny i to mi się podoba, że pasterz buduje tą swoją społeczność jakby właśnie troszeczkę na kontakcie z przyrodą, że jesteśmy odseparowani.
Mhm.
Oczywiście jak jesteśmy odseparowani, to łatwiej nam kontrolować swoje owieczki, ale ten kontakt z przyrodą ostatecznie zwraca się przeciwko pasterzowi. I tutaj mamy wyraźne nawiązanie do książki Clarice Pinkoli Estes Biegnąca z wilkami.
No właśnie, chciałam poruszyć ten wątek, ponieważ możliwe, że wielu krytyków, którzy oceniają ten film, nie jest zaznajomiona z tą lekturą, z tą wspaniałą lekturą, którą polecam każdej kobiecie, również mężczyźnie, ale dla kobiet jest to lektura obowiązkowa.
Ja uważam, że mężczyźni również powinni obowiązkowo przeczytać tą książkę, ponieważ powinniśmy wzajemnie próbować siebie zrozumieć.
To prawda, ale najważniejsze, żebyśmy zrozumieli samych siebie.
Dlatego jest to wyjątkowa książka, naprawdę ważna <laughs> dla każdej kobiety, żeby chociaż raz ją przeczytała tak dokładnie, ze zrozumieniem. I ten film elementami, no garściami czerpie z tej lektury i nie wierzę, że scenarzystka nie inspirowała się tą powieścią, ponieważ mam wrażenie, że wręcz zdania są wyjęte z tego.
Mhm. Tak. Poza tym na przykład egzegeza samej miesiączki jest tutaj wprost wyjęta z Biegnącej z wilkami, że z jednej strony w kulturze właśnie patriarchalnej miesiączka jest czymś złym, czymś, co wyklucza, czymś, co sprawia, że kobieta jest nieczysta.
Tak. Mhm.
A Estes proponuje zupełnie inne odczytanie, że dzięki temu kobieta może się zjednać z naturą, poznać swój własny cykl, który jakoś odpowiada cyklowi przyrody.
Znaczy generalnie ta badaczka wychodzi z założenia, że no, ta kultura patriarchalna spowodowała, że kobiety zatraciły więź z własnym ciałem, z własną energią, z własną właśnie siłą dzikiej kobiety tak zwanej.
Mhm.
No i ta książka ma pozwolić kobiecie odzyskać trochę tej więzi, jakby przejść taką drogę duszy, żeby poznać swoje ciało, siebie na nowo. No i ten film robi coś podobnego.
Mhm.
I na przykład jeden z polskich krytyków powiedział, że on nie poleca tego filmu nikomu, ponieważ u kobiet na przykład może wywołać straumatyzowanie miesiączką, co jest absurdem, ponieważ oczywiście w tym filmie dostajemy takie elementy zawstydzenia miesiączką, co jest jak najbardziej prawdziwe w kulturze patriarchalnej.
Ja się to kompletnie z tym nie zgadzam.
Większość plemion, nasza kultura również bardzo się wstydziła miesiączki. Jeszcze do niedawna, jeszcze, jeszcze ja trochę miałam posmaki tego.
Nadal krew w reklamach jest niebieska.
Ale to jest tylko to zewnętrzne, to jak otoczenie reaguje na bohaterkę, która dostaje okres. Ale zauważcie, że ona sama, kiedy dostaje ten okres, to jest to dla niej moment przebudzenia.
Mhm.
To właśnie wtedy zaczyna widzieć więcej, rozumieć więcej i wtedy zaczyna kwestionować całą dynamikę władzy, która się dzieje u niej. Dlatego no, nie zgadzam się absolutnie, że ten film jakkolwiek traumatyzuje okres u kobiet. Wręcz przeciwnie, właśnie ten film ma takie, fakt, że jest to krótki film i tak jak mówisz, niektóre rzeczy traktuje jednak powierzchownie, ale ten film no właśnie ma te elementy przebudzenia w sobie dzikiej kobiety, przebudzenia w sobie ciała kobiety i żeby je zrozumieć, zaakceptować i czerpać z niego.
Mhm. Mhm.
I to jest w tym filmie strasznie fajne i dlatego mi się spodobał.
Tak, właśnie to połączenie z jednej strony wykładni zachodniej kultury i przełamania tej zachodniej kultury właśnie przez taki ryt dzikiej kobiety jest bardzo fajny. To jest jeden z najciekawszych elementów i dlatego ten film właśnie się między innymi broni, ponieważ ma bardzo ciekawą sferę metaforyczną i interpretacyjną i to wszystko się ze sobą spaja. To może nie jest super oryginalne, to może nie jest jakoś ekstremalnie głębokie, ale jest bardzo spójne i dzięki temu ten film dobrze się ogląda i gdzieś zostaje w głowie po tym seansie.
To prawda. Dlatego z naszej strony my ten film polecamy. Jak będziecie mieli taki bardziej kontemplacyjny nastrój, to możecie go sobie odpalić, a później dać nam znać, co o nim sądzicie. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!